I chcę z tobą zrobić live'a, bo jesteś przystojny facet. Wpisz na et hejka tu Lenka i obczaj mój kanał okokok.
Hejka tu Lenka, hejka tu Lenka, hejka tu Lenka, czekaj. Hejka tu Lenka.
Hejka tu Lenka.
Już patrzymy. Hejka tu Lenka. To mam na imię Dawid Jasper. Może o mnie słyszałaś. Jestem królem polskiego YouTube'a. Zapraszam cię na mojego live na kanale YouTube Dawid Kamil Patryk, król polskiego YouTube'a. Wysyłam ci linka do mojego kanału YouTube. Obczaj mojego live.
Że to powiesz.
Nie można jej napisać, mam wszystkie kanały zablokowane. Nie można jej napisać. Kurwa, nie mogę jej napisać. Dobra, napisałem jej. Pod zdjęciem. Pod komentarzem. Pod komentarzem jej napisałem. To chyba będzie wiedziała.
Że trudno było tak, trudno docenić, gdy smutno ci, to płacz.
Hejka tu Lenka. 6 złotych. Dziękuję, że obczaisz mój kanał i widziałam, jak patrzyłeś na mnie, pedofilu. Robię ci dramę na YT pedofilu.
Dzięki kurwa za donata 6 zł, kurwa jebana. Wypierdalaj hejka tu Lenka. Wypierdalaj hejka tu Lenka. Ty kurwa jebana. Zamknij tą p***ę hejka tu Lenka i wypierdalaj z live'a, jak ci nie pasuje.